Hej, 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 siemanko, siemanko, z tej strony Midnight, a przed wami siódmy już odcinek z serii Pokemon Leaf Green Nuzlock, w której staramy się przejść cały region Kanto na Nuzlocku. Jak widzicie zapewne na layoutie jest drobna zmiana w drużynie. Postanowiłem odłożyć na razie Pelargonię naszego Weepinbella, gdyż uznałem, że tak się nie przyda. A przyda mi się ktoś, kto będzie kontrował trzecią salę, która jest salą pioruna. Może przejdę od razu do Team Recapu, a mianowicie na pierwszym miejscu w naszej drużynie znajduje się Szerszeń trzymający Silver Powder, nasz Beedrill, z takimi oto statystykami, z takimi oto ruchami Poison Sting, Twin Needle, Focus Energy i Rage. I dzięki Silver Powderowi jego atak robaczy Twin Needle jest silniejszy. Następnie w naszej drużynie znajduje się nasz Charmeleon Pyro, nasz starter trzymający Charcoal, który zwiększa siłę ruchów ognistych, z takimi oto statystykami, z ruchami Screech, Leaf Blade, Ember i Metal Claw. Na trzecim miejscu jest Rosalia trzymająca Lucky Egg, nasz Raticate. Z takimi oto statystykami, z Gutsem, z ruchami Scary Face, Revenge, Quick Attack i Hyper Fang. Kolejne miejsce znajduje Godleska, nasz Gyarados trzymająca Black Glasses, który zwiększa siłę ruchów cie-, typu ciemność. Takimi oto statystykami potężny atak, dobrze, dobrze. Z ruchami Splash, Tackle, Bite i Acid. Bite jest boostowany dzięki naszym Black Glasses. Kolejny Pokémon to oczywiście Kong, nasz Monkey, trzymający Choice Band. Choice Band Monkey z potężnym speedem, fajnym atakiem, z ruchami Screech, Fierce Swipe, Low Kick i Karate Chop. Mm, boy. No i oczywiście on, nowy nabytek w drużynie Geodu o imieniu George. George z abilitką Rockhead, z bardzo ładną obroną, ciekawym atakiem. Jest trochę wolny, to trzeba mu przyznać nawet bardzo. Z takimi ruchami jak Magnitude, Defense Curl, Rock Throw i Mud Spot. W pierwszej chwili, co bym chciał zrobić, to na pewno pozbyć się Lucky Egga i trenować George'a. George musi być, y, wytrenowany.
Mm, dajmy mu Lucky Potion, Lucky Egg, Boże, Lucky Potion, nowy item. Jesteśmy już w trzecim mieście, oto Vermilion City. Czy ja mam potencjalne potki? To jest pytanie. Czy ja mam potencjalne potki? Mam jedenaście. Dobrze, dobrze, dobrze. W dzisiejszym odcinku chciałbym dojść do stateczku. Chciałbym przejść stateczek, może uda się jeszcze zahaczyć o ten. Witamy na S S N. Czy posiadasz bilet? Pokazujemy mu bilecik. Wspaniale, możesz wejść na S S N. Super, dziękuję. Dziękuję, jesteśmy na S S N. Dobrze, co ty mi powiesz? Hmm. Tu są jakieś pomieszczenia, tu mogę wejść, tak? Cześć. E, jakiś facet z policji, z policjantami nie gadam. O! Trenerzy! To mi się podoba. Youngster Tyler i Nidoran Samiec. Idealnie. Boże, dwudziesty pierwszy level, ty ból. Magnitude, Poison Sting. Proszę, nie zatruj. George, George. Magnitude siedem. Czy starczy? Jest. George pada. Tfu, George wykańcza, nie George pada. Boże, nie straszcie mnie, nie chcę śmierci. Może się jak na razie się udało bez żadnej, może i teraz się uda. A, jesteś tutaj z dziećmi, dobrze. Steel Wing! Kto się może nauczyć Steel Winga? T M Case. To ciekawy ruch. A kto się go może nauczyć? Wszyscy! Dlaczego ale kusi mnie nauczyć Godleską Steel Winga? Jeżeli mogę, to dlaczego mam jej nie uczyć? To jest moja odpowiedź. Nauczymy ją Hidden Machine, Steel Wing. Mieliśmy expić, więc ty też musisz z nami walczyć. Kolekcjonujesz Pokemony ze świata. Cudownie, cudownie jestem, że tak powiem, bardzo mi się to podoba, że kolekcjonujesz te poczki, ale nie licz na to, że ci się nie uda pokonać. P G. P G. Na P J ja mam super efektywny Rock Throw. Gust. Uuu, nic mi nie robisz, dziewczynko. Rock Throw.
Dobrze, George, dobrze, jedziesz ją, George, jedziesz ją po całości. Nidoran samica, easy. Easy, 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 Magnitude, Poison Sting, kolejne trujące żądło. Mam nadzieję, że tym razem też nie zatruje. Nie zatruło. Magnitude siedem. Wystarczył na dwudziesty pierwszy level, na osiemnasty mi się wydaje, też śmiało starczy. Cudownie, nie wiem, na którym George ewoluuje Gravelera. Mam nadzieję, że na odcinku by się to stało, byłoby fajnie. Ci mieli na odcinku ewolucję Wigglytuff. A ty walczysz, czy tak po prostu biegasz? Aha, zawsze podróżuję z Wigglytuffem. No, no dobrze, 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 to się szanuje. Nie, no nie jestem jakimś kelnerem, dziewczynko. O, tylko zdążyliśmy wejść, od razu nas zaczepia. Od razu nas zaczepia jakiś koleś. Stary koleś nas będzie zaczepił. O Mater Dei. Zapomniałem wyłączyć mojego wiatraka. Na pewno go słyszeliście na nagraniu, na pewno jest tragiczna przez to jakość. Jeżeli tak, to przepraszam z góry. No znów to zrobiłem. Boże, ty tumanie. Magnitude. Fokusuj się, fokusuj. Fokusuj, George, tak. Magnitude siedem. Cudownie, same siódemki. Już trzy siódemki. It's super effective. Bardzo mi to się podoba. Options jeszcze na chwilę. Scratch na mnie nie działa, wybacz. Scratch nie będzie na mnie skuteczny.
dwudziesty piąty level, uuu boy. Trochę nam statystyki wzrosły, nie za dużo, ale ładny pieniądz dałeś, dobrze. Mamy to! Ewolucja na odcinku. Nasz George, nasz Geodude długo nie pozostał Geodudem. Będzie Gravelerem. Mamy to. Geodude zmienia się w Gravelera. Fajnie, fajnie. Czy cię mogę się podleczyć? Tak, mogę. Super. Super. Czy coś tutaj jeszcze mogę znaleźć? Czy są tu jeszcze jakieś pokebalki? Tutaj nie ma. Hmm, może dajmy powalczyć Rosalii trochę. Nie walczyła jeszcze, dawno nie walczyła. Nasza babka kiepska Rozalka. X Accuracy, no ciekawie. Twój maczek jest super silny, no fajnie. Uuu. To jest bardzo przydatny item, który nam się udało znaleźć, czyli Amulet Coin, który daje, dubluje nam kasę, więc czemu by nie? To ja pomyślał, że w śmietniku można znaleźć tak ciekawe przedmioty. Przeszukujmy sobie. O! Jest bol, ale jest i jakiś rybak. Jest rybak, więc walczymy z rybakiem. Walczymy z rybakiem, który ma Horsea. Dobrze, na Horsea użyjemy Staba Hyper Fang. Myślę, że easy. Oj Boże, jakie easy one-shotuje go. Horsea. Hyper Fang. Kolejny i no, dwie Horsea, dwie padły. Rozalka jedzie po zwycięstwu. Trzecia Horsea? Boże, co ty masz same Horsea? Na cholera ci tyle Horsea. Hyper Fang. P P Max. No dobra, to można sprzedać, chyba jest drogie.
No, co, klepiemy się po ryjach, tak? No to klepiemy się po ryjach. Dawaj, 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 co tam masz? Tentacool. Dawaj, Rosalia, z Hyperfangaj go. Rób sobie sushi. Dobrze, dobrze. Dobrze, Rosalka. Staryu. Easy. Easy. Jeszcze raz użyj Hyperfanga. Dobrze, Rosalka jest dobrze wytrenowana na silne ruchy i niszczy po prostu. Niszczy, to mi się podoba. To mi się bardzo podoba. Dobrze, że będzie zmiana na layoutie, gdzie ją widzieli. T M czterdzieści jeden bariera. Tu nic nie mata, to nawet nie chcę do was zachodzić. Idę dalej. dwanaście minut odcinka, a miałem kilka walk, no ale była ewolucja. Więc będę musiał robić małą zmianę na layoutie. Escape Rope. Antidote. Potion. White Herb. Było warto w sumie, zaszliśmy. Antidotka, podleczenie. A tam na górę mogę wejść? Mogę. O, mogę sobie iść tutaj. No nie ma tu żadnych boli. A więc nie chcę tam być. Czy ten statek nie odpłynie, dopóki my na nim jesteśmy? Nie masz nic, dobra. Tu jest bol i ja chcę tego bola, a więc będziemy walczyć. Się klepać po ryjach. Lubicie jak walczę, wiem, że wszyscy na pewno liczycie na to, że będzie śmierć na odcinku. Hyper Fang, tak dla pewności. Hyper Fang. Co jest? Drugi raz nie trafiam Hyper Fangiem, nie podoba mi się to. Rosalia, skup się, no. Ugryź rybę. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Dwudziesty piąty poziom. Cudownie.
Goldeen. Jeszcze raz Hyper Fang. Ugryź już, jak ugryzłaś raz, to gryź tą rybę do skutku. Gryź ją. Hyper Fang. Dziękuję. Pokonany tentakul. Tu jest walka z następnym trenerem. Na razie udało się, że nie... Pikachu. Chciałem wystawić kogo innego, ale dobrze, że tego nie zrobiłem. Chciałem wystawić Godleską, ale na tą walkę myślę najlepszy będzie George. O Boże, jak mi się nie podoba podwójna drużyna i na pewno nie trafię Magnitude'em. Boże, następny double team. Trafił. George trafił po dwóch double teamach. George, George, George. I mamy... O Boże, biłem się z nim tylko po Raspberry. Chcę sprawdzić w ogóle, bo nie patrzyłem nawet po ewolucji statystyk George'a. Jesteś trochę szybszy, ale masz nadal bulki atak i bulki defensywę. No dobra, dobra. Dobra, George, czy tutaj znajdę coś jeszcze ciekawego? No, to jest jakiś dziadek z drugim dziadkiem. Tu jest kolejna walka. My, my, ratatata. O, cudownie. Cudownie, gdyż my mamy Revenge, Hyper Fang, wytrzymamy to. Rosalia, nie flinchu. Revenge. Super efektywny cios, tak jest. Rosalia. Cudownie, cudownie, cudownie. Pikachu. Nie, nie chcę zmieniać. Nie, Rosalia będzie walczyć, Rosalia da radę, Rosalia załatwi Pikachu Hyperfangiem na hita. Stat. Oczywiście, musiałem lecieć paraliż. Trudno.
Ludzie, znalazłem czyste złoto. Znalazłem X P Share'a. Teraz mogę expić kogoś, kto nie będzie nawet walczył. Na przykład, na przykład wtedy... Ale to jest dobre, to się przyda. Ba- Zapomniałem, że ja z nim nie walczyłem. Debil. Debil, no debil, debil. Dwa Pokemony Growlithe. Z Intimidatem. Cudownie się bawię. Zmieńmy Poka, dajmy Godlewską. Rosalia, wróć naprzód Godlewska. Godlewska też z Intimidate. Ciekawe, czy Intimidate zadziała też na mnie, chociaż zmieniłem Poka. Dobra, wolisz Choice Scarf, Choice Band. Konga, nie ma problemu. Karate Chop. Jestem szybki. Myślę, że wystarczająco, no nie na quick attack, ale na Karate Chop. Easy. Easy. Bardzo dużo expa, padło trochę kasy. Chwilę dochodzimy już do miejsca. Ale najpierw pójdę się podleczyć. Nie tu. To było, to było, to było chyba tu. Tak mi się się leczę? Tak, dziękuję. Dziękuję. W takim razie mogę uciekać dalej. Zmieńmy sobie poczkę. Zacznijmy Godlewską. Gdyż tutaj, jak wszyscy wiecie, bądź może niektórzy nie wiecie, to lekki spoiler. Tu jest pojedynek z rywalem. Kolejnym. Właśnie nadchodzi on. Red. Bonjour, Night. Nie spodziewałem się cię tu zobaczyć. Ja złapałem czterdzieści rodzajów Pokemonów. czterdzieści Pokemonów. No ja na Nuzlocku nie mogę tyle złapać. Rywalku, ale i tak ci dam radę. Masz Pidgeotto, a ja używam Godlewskiej. Mam lepiej wytrenowane i tak poczki, więc spróbujmy tego Steel Winga.
Uuu. No to oczywiście sand attack zmniejszymy. Ten to zbajtuj. Zbajtuj. Elegancko, Godlewska. Raticate. Zostać czy nie zostać? Zostać czy nie zostać? Nie zostanę może. Dam Konga. I Karate Chop. Easy. Kadabura. Kadaburę dam z powrotem Godlewską. Myślę, że wygram dwoma atakami. Dobra, mam potężny specjalny atak, ale, ale, ale. Ja jest mistrzem jego fizycznym, ale ja mam bite. Konfuzja. To był kryt. I oczywiście konfuzja. Godleska, dawaj, ugryź go. Disable, nieudany. Godleska cały czas w konfuzji. Ugryź go. Nie no, to nie ma sensu. Puszczam szerszenia. No Godleska, zawiodłaś mnie. Zawiodłaś mnie strasznie. Disable nieudany. Dobrze, a my zrobimy Twin Needle. Kinezis zmniejsza chyba celność. No i to jest moc. Na szerszenie można liczyć. Szerszeń niszczy wrogów. Wartortle nie zmieniamy. Nie. Szczerze, szerszeń da radę jakiemuś Wartortlowi. Zróbmy tak. Focus Energy. Tak, zwiększasz sobie defensywę. Twin Needle. No nie, ja jestem wielki. Dam sobie radę. Dajesz szerszeń. Twin Needle. Dziękuję. Wygrałem.
Mm. Tym, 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 tym. Ja po pleckach trochę. Dziękuję Ci bardzo. Otrzymaliśmy H M zero jeden, czyli cut. Możemy ścinać drzewka. Na przykład dostać się tak do sali w Vermilion City. Jest dwudziesta piąta minuta. Więc myślę, że będziecie musieli poczekać na następny odcinek, w którym zmierzymy się w sali. Stateczek odpływa, pomachajmy mu. Na razie, papa, pa, miłej podróży. Miłej podróży, a my ruszamy dalej w świat daleki, hen za góry, hen za rzeki. Dum, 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 dum. Uzdrowię Poki, jak zawsze. Zapiszę, przyspieszę. Także z mojej strony na dzisiaj to już wszystko. Jeżeli Wam się podoba ta seria, albo też jak i inne serie na moim kanale, to zostawcie łapkę w górę, dajcie subskrypcję i komentujcie, tak jak powtarzałem, każdy złapany Pokemon przeze mnie, jeżeli będzie jakiś w komentarzu nazwa, na przykład, nie wiem, nazwij mojego Pokemona Zdzichu, to następny Pokemon na pewno będzie nazwany Zdzichu, możecie być tego pewni. W następnym oczywiście odcinku, który będę nagrywał. Co jeszcze mogę powiedzieć? Jutro postaram się, żeby wleciał odcinek z Sacred Gold, z Pokemon Sacred Gold Randomizer Nuzlocke. W czwartek prawdopodobnie kolejny odcinek z Emerald Advanced, tego haka, którego ogrywamy. Oczywiście wszystko na Nuzlocku. A w, możliwe, że jutro wleci, tylko już pewnie później pod wieczór, kolejny odcinek Leaf Greenów. Także czekajcie. Będzie się działo na pewno. Także, tak jak mówiłem, z mojej strony to wszystko. Trzymajcie się, do zobaczenia i cześć!